Да, пожрать бы, конечно, не помешало.
Co? Scav? Tu s... P M C? Poważnie? Scav zabił ten? Poda mi tam. Nie potrzebuję już tych rzeczy. Żarcie jedynie do przetrwania na rajdzie. No i może tam apteczkę, nie? No tak. Jakby to nie był, tak powiem, wipe już za rogiem, to bym prawdopodobnie... O! Ale M-ki nie ma. Lol. To zabrałby to? Le... Dobra, bo one kradną, ale... Zabity to gracz, czy... Dziwnie to było takie... Tak, jak to był P M C i tak dostał, to śmiechu warte. Poważnie, chłopy? What the fuck? O, co jest? Co to miało być? Scav na mnie tak wybiegł, jakby był niespełna rozumu. Lol. No mega dziwne, nie? Też mi...
Czy wiemy, gdzie jesteś, nie? To jest stamtąd. Tu mamy tak, tu. Do tego domku i tutaj jeszcze. Od Hilla. Eee, oni niech się tam prują, mi się nie chce z nimi strzelać. Czegoś mocnego dostałem. Ja bym najlepiej zrobił tak, właśnie, dobra. Chyba skaw przyszedł. Coś mi się tak wydaje. Tylko że jak tutaj teraz spierdolę pewną rzecz, to mnie nie będzie, nie? Dobra. To był Rogue. Strzelił. Czyli zabił go. Jak sobie przebiegł, to tego też zabił. Nie. Zbanowane masz? <laughs> To nieźle. Ja spieprzyłem już z Twitcha, nie chcę mi się... A w ogóle to mnie widać, kurwa. Zapomniałem to zdjąć, gdzie to jest. Bo dalej są latarki nienaprawione z tego, co przed chwilą, jak byłem na Shoreline, to... Dobra, spróbuję. Ale to będzie...
To będzie... No właśnie. No. X D, nie wiem jak to zrobiłem, ale spoko. Ja to widziałem wcześniej, chłopak se przebiegał. Ja się pytam, e, jak on to zrobił, nie? Jak normalnie działają? Przed, jak byłem na Shoreline, to widziałem gościa miał wyłączoną i ten, a z daleka było jak miał zapaloną. Ja podlazłem i wyłączono normalnie. To nie wiem. No to ja długo nie grałem. Kurwa, mogę podejść czy nie? Chłop go zdjął chyba. Kurwa, no nie wiem ty. O, ale bym kurwa dostał. Ty dostanę jak tak lekko wychylę?
I'm a goner. I'm done.
Gracz padł. Albo rogue. Albo parę. Jakbyśmy się tak uczepili. Bo ja tutaj sobie będę streamował na YouTubie. Na Twitchu mi się już przejadło. Dobra, teraz jakoś w miarę... Jest tam. Ale tu mnie zje. Za blachę nie bardzo, bo mnie przeskanuje i dostanę w... To jest tak jakby gra mi dawała teraz szansę, że mogę spróbować. Żeby zrobić coś takiego, tylko nie wiem czy to doleci. To jest tam na R K M, bo go... Ale kurwa jak ruszę los, nie? Kurwa. Coś tam jeszcze zostało z grania. Też tutaj na blisko też coś się... Mamy hajs na auto, ale... To ja mi się nie chce.
Zacznę robić wszystkie misje, jak będzie wipe. Serio. Tam jest. Teraz pytanie, bo ich zazwyczaj trzech było na górze. Tu przy granatiku nie ma, może nie żyje. Ale na pewno tam gdzieś jest na końcu, to, to, to na bank i tam na tym może być jeszcze, nie? No dobra, zajrzymy za... Zrobimy ryzyk fizyk, dobra, na jedynkę. Tu z tej strony jeszcze może być. Na R K M-ie. Ale dziwne, że to siadło, nie? To też kolejne. Ja że tych, co kupili tą Edge of Darkness. Kurwa. Tam jest. Gdzie my go mieli teraz? Dobra. No sprint, no homo, my friend. Tu jest. Co? Subtask? A co ja zrobiłem niby? Już tam jest. Gdzieś tam. No, jeszcze coś sprawdzimy. Mamy może ewakuację? Nie mamy. To na armora by trzeba było czekać, bo nie mamy Mountain Pass też nie. Lol. Tu, a to nie ja go zjem. Ja zabiłem tam. Byśmy się... A to musieli wrócić. Weźmiemy to, co? Ja nawet nie mam gdzie tego już trzymać. Musielibyśmy się wrócić. Tym, że teraz się... Nie chce mi się czekać na pociąg. Bo i tak będzie co dziesięć minut. A ktoś tu kurwa właśnie tam strzela. Możemy zrobić... O kurwa, o kurwa. Już nie wrócimy. Nie wiem, ja przestałem grać, wiesz? Ja nie grałem tak jak...
Kurwa jego mać. Ej, ja mam... Nie chcę powiedzieć, że mam szczęście, nie? Ale to jest aż... Stąd może mnie sieknąć? Chyba nie. Nie. Lol. Ale ja mam farta jakiegoś. Nie chcę się jeszcze chwalić, bo zaraz mnie z innej strony zdejmie. Tam po prawo mamy gracza. Tu, przy tym budynku byli, ja oddałem jeden strzał. Widziałem, że gościu tutaj biegł. Może trafiłem, może nie, nie wiem. Tam na hillu coś widziałem, że czarnego leży. Jest tu coś.
Упырь!
Ty, ja cię nie widzę, ty chłopy, bo ja wiem, że skawy są gorsze niż... Co, przeżył? Ty, leży tu O P... Robimy tak. Ja nie wiem. <laughs> Nie. Skawy są gorsze niż gracze. To pamiętam, że co to, ja z Karolem chyba tutaj najczęściej grałem, bo ty później już grałeś tam ze swoją ekipą. W sensie ze swoją, no z tą... E, nie pamiętam jak oni mieli. Z Winiarem i tam... Nie wiem. To ja tu najczęściej z Karolem, tylko że Karol to się wykładał. Teraz powiedział, że on ma wywalone. I on nie, nie chce mu się grać w Tarkowa. Podejrzewam, że znowu wróci Karol i będzie, żeby mu pomóc z questami. Ja mu już, nie, no nie chce mi się, niech tam sobie gra. Dobra, ty, udało się wyjść. <laughs> Super. No zobaczymy. Ta była beka, jakbym trafił ten, tego kolesia na samym początku rajdu. W kask, bo widziałem jak tylko plecak jego i kask. No to też dobrze, że z tej strony mi dało respa, a i tak mam na południowej drodze miałem wyjście i na wiosce. Pa! I co? Zabiłem go! I zabiłem tego na początku, kurwa. <laughs> Chyba że to był ten na drodze, co tam leżał, ale wątpię.
Chyba że to był serio ten na drodze. Ale to mówię, no wątpię, bo tam jeszcze wcześniej było.
Lost. I won't fight against the clock. Time's a limited gift from God. Yeah, I'm a student of the game. I study every single frame. I don't just listen, man, I change.